Zadania na spokojnie. 2021 rok, matura rozszerzona, zadanie 10. Zapraszam. 10. Geometria analityczna. Różne są metody rozwiązywania takich zadań. Ja wybrałem taką, że powolutku będę czytał treść i od razu będę tworzył rysunek pomocniczy. No to proszę, układ współrzędnych, a w nim punkt A o współrzędnych 8 minus 6, punkt B o współrzędnych 5, 15. Przez te dwa punkty przechodzi prosta. I co dalej? Ona ma być styczna do okręgu, punkt, który ma środek w punkcie 0, 0. No to bardzo proszę. Zaznaczyłem literką S ten punkt styczności. Mamy. I czego sobie autor życzy? Oblicz promień tego okręgu. No to rysujemy promień na czerwono i promień oznaczony literką R. I współrzędne punktu styczności, czyli tego właśnie punktu S. No dobrze. Mój program rozwiązania jest czteropunktowy. Nie będę wszystkich czterech punktów omawiał od samego początku do końca. Zaczniemy od pierwszego. Mam nadzieję, że najbardziej oczywistego. Jaki ten pierwszy punkt będzie? No tak, trzeba mieć tą prostą AB, bo od niej wszystko się zaczęło. No to prosta niech będzie dana równaniem kierunkowym y równa się ax plus b i klasycznie przy pomocy układu równań. Różne są metody, ja wybrałem tą, czyli podstawiam współrzędne punktu A i B do tego wzoru. Już nie y, tylko minus 6, już nie x, tylko 8. Co będę miał? Tak, minus 6 równa się a razy 8 dodać b. Drugie równanie podobnie, już nie y, tylko 15, już nie x, tylko 5, czyli 15 równa się a razy 5 dodać b. Teraz tylko już trzeba to jakoś sprytnie rozwiązać. Ja zdecydowałem się pozamieniać stronami i uporządkować, żeby to wyglądało już jak taki klasyczny układ równań. Myślę, że wystarczy spokojnie pomnożyć drugie równanie przez minus 1. Pierwsze bez zmiany, a w drugim wszystkie znaki nam się pozamieniają i będzie minus 5a odjąć b równa się minus 15. Już można dodać to stronami i mamy, że już patrzymy dokładnie, tak, 3a równa się minus 21. Po podzieleniu przez 3a równa się minus 7. Mamy a. A co z b? No b bardzo łatwo policzyć. Ja zdecydowałem się podstawić już przed chwilą wyliczone a do drugiego równania, tego 5a dodać b równa się 15. To mamy 5 razy minus 7 już, dodać b równa się 15, wymnażamy. Przenosimy minus 35 na drugą stronę, pamiętając o zmianie znaku i wychodzi nam, że b równa się 50. No to mamy. Mamy równanie naszej prostej. Jest. Jaki będzie drugi punkt? Drugi punkt będzie chyba też w miarę oczywisty, ale przewidująco, zanim do niego przejdę, przekształcę naszą prostą z równania kierunkowego do ogólnego, czyli przeniosłem wszystko na lewą stronę, 7x dodać y odjąć 50 równa się 0, dlatego że drugi punkt to już będzie połowa odpowiedzi. Policzę odległość punktu 0, 0 od prostej S i to po prostu będzie nasz promień.
Wzór jest następujący. No i właśnie, teraz już wiadomo, dlaczego wybrałem postać ogólną, bo we wzorze występuje nasza prosta właśnie w postaci ogólnej. Podsumujmy. Duże A to jest 7, x0 to jest 0, duże B to jest 1, y0 to jest 0, duże C to jest minus 50. No to po podstawieniu mamy co następuje. 7 razy 0 dodać 1 razy 0 odjąć 50. Wartość bezwzględna z tego oczywiście zgodnie ze wzorem przez pierwiastek 7 kwadrat dodać 1 kwadrat. W liczniku oczywiście będzie wartość bezwzględna z minus 50, w mianowniku pierwiastek z 49 dodać 1. Wartość bezwzględna z minus 50 to jest 50, a w mianowniku mamy pierwiastek z 50. Dużo tych 50. Jeszcze będzie więcej, bo usuniemy niewymierność z mianownika, mnożąc przez sprytną jedynkę. Uzyskamy 50 pierwiastków z 50 przez 50. 50 nam się uproszczą i mamy R równa się pierwiastek z 50. No to jest. Połowa zadania, połowa odpowiedzi już jest. Jaki będzie trzeci punkt? Myślę, że już się domyślamy. Trzeci punkt będzie następujący. Mieć tą prostą M, mieć równanie tej prostej jako prostej prostopadłej do AB i przechodzącej przez punkt 0, 0. I mam nadzieję, że punkt czwarty jest też logiczny. Będziemy go za chwileczkę realizować. To będzie znalezienie punktu wspólnego tych dwóch prostych. No ale po kolei na spokojnie. Najpierw punkt trzeci. Skoro najpierw punkt trzeci, to ta nasza prosta ma być prostopadła do prostej y równa się minus 7x plus 50. Biegniemy sobie do wzorów, żeby taki wzór znaleźć i wychodzi nam na to, że współczynnik kierunkowy nowej prostej c to będzie minus 1 przez a, czyli minus 1 podzielone przez minus 7. No to po prostu y równa się 1 siódma x plus b. Nie napisałem tego plus b, bo już sprytnie w międzyczasie zauważyłem i mam nadzieję, że to widać, że przecież prosta m przechodzi przez punkt 0, 0. No to b jest 0. No to już jest gotowa prosta. To jest po prostu y równa się 1 siódma x. Kolejny punkt. Tak, już o nim mówiłem, a teraz go zrealizujemy. Kolejny punkt to znalezienie punktów wspólnych tych dwóch prostych. No wiadomo, że będzie to punkt S. Można zrobić to przy pomocy klasycznego układu równań. Ja natomiast zauważyłem, że skoro od razu y mam 1 siódmą x, to podstawiłem do tego równania i tak troszeczkę może na raty. Poprzenosimy 1 siódma x dodać 7x równa się 50. Dodamy 7 i 1 siódma. Po zamianie na ułamek niewłaściwy okazuje się, że to jest po prostu 57x równa się 50. Podzielimy przez 57 albo od razu sprytnie pomnożymy przez odwrotność, czyli 7 pięćdziesiątych i mamy, że x równa się po prostu 7.
A co z y? No mamy tam napisane u góry, że to jest 1 siódma x, no to pomnożę 1 siódmą przez siódemkę, y będzie równe 1. X7, y1, no to jest znalezione współrzędne punktu S, to jest 7, 1. I w zasadzie popatrzmy sobie jeszcze raz na treść pytania. Wypada napisać odpowiedź. Mamy wszystko. Promień tego okręgu ma długość pierwiastek z 50, a punkt styczności ma współrzędne 7, 1. 4 punkty. Koniec zadania. To wszystko. Dziękuję za uwagę.